Koniec roku, podsumowania, oceny, wnioski. W studiu doktor Jarosław Kinal, socjolog z Uniwersytetu Rzeszowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Jaki to był rok w życiu społecznym? Jak zmienili się ludzie? Jak zmieniły się relacje społeczne?
No, to był kolejny rok, używając klasy, terminów klasycznych, postępu społecznego, ale nie, tak naprawdę to był bardzo dziwny rok, patrząc na badanie. To był pierwszy rok od dawna, w którym, jak pokazują badania, na przykład taki raport Action Trends, w którym ludzie przestali bardzo mocno naciskać na zmiany, szybkie zmiany, na rozwój, kierując się w stronę potrzeby stabilizacji i bezpieczeństwa. Przestali planować długofalowo, skupiając się na krótkich, realnych celach. To jest bardzo ciekawe zjawisko, ponieważ przez ostatnie kilkanaście lat aż takiej zmiany mentalnej nie, nie obserwowaliśmy.
Zaczęliśmy doceniać to, co tu i teraz. No, no, nomen omen, rozmawiamy w audycji tu i teraz, więc to, co tu i teraz, to, co takie nam bliskie w tym momencie i, i w tym miejscu.
Myślę, że duża grupa respondentów bardzo docenia audycję Tu i Teraz, szczególnie jeśli zapytalibyśmy aktualnie słuchających, ale tak, e, mówiąc głębiej, wchodząc głębiej, tak, zaczęliśmy doceniać to, co dzieje się tu i teraz, zaczęliśmy doceniać każdy kolejny dzień, zaczęliśmy jeść życie małymi łyżkami. To jest taki dość ciekawy slogan, który bardzo często występuje u mówców, u mówców motywacyjnych. Natomiast rzeczywiście za-, zaobserwowaliśmy taką zmianę. Krótkie, realne plany zamiast długoterminowych, długoterminowych marzeń. Tak samo widać to w, w konsumpcji. Zaczynamy skupiać się na tym, co nam potrzebne, a nie to, co przyda nam się za jakiś czas.
Z czym ma to związek? Czy, czy związek ma to z tym, z tymi wydarzeniami, których doświadczaliśmy w ostatnich latach, a jedno z nich, czyli wojnę, właściwie za wschodnią granicą doświadczamy wciąż, a to inne wydarzenie to, to, to pandemia, bo te, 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 te dwa wydarzenia w jakiś sposób określiły też pewnie nasze postrzeganie świata.
No, one trochę zdefiniowały nasze społeczne D N A. No bo żyjemy w, w czasach bardzo dużej niepewności o tym, co będzie jutro. Czy wojna nie przeniesie się z sąsiedniego kraju na nasz.
Przeliczamy kilometry.
Przeliczamy kilometry, żyjemy w niepokoju, czy na przykład nie będzie jakiegoś zamachu terrorystycznego. Zaczynamy zastanawiać się nad tym, jak będzie wyglądać ten czas, jeśli on nadejdzie. Ja nie mówię, że on nadejdzie, ale coraz więcej osób zaczyna się zastanawiać, jak pokazują badania, jak będzie wyglądał świat, w którym nie ma pokoju, a jest wojna. Myśmy Trzy pokolenia, które, które spotkały się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, tej wojny nie doświadczyły. Żyły w czasach względnego pokoju. I oczywiście czasów napięć, takich jak chociażby zimna wojna, czy, czy kryzys kubański, który nasi dziadkowie pewnie pamiętają, ale tej wojny nie doświadczyły w takim, w takim sensie przeżywania jej.
O, o wojna zawsze była gdzieś daleko.
Wojna zawsze była gdzieś daleko, to były, to były wojny, które toczyły się poza naszym regionem. No i nie, nie było z tym, nie, nie, nie było tego bezpośredniego doświadczenia. Teraz no, od kilku lat doświadczamy wojny, chociażby spotykając ludzi, którzy z regionów wojennych przyjechali do nas, rozmawiając z nimi, czy obserwując doniesienia medialne. No i tutaj wzrasta to nasze poczucie niepokoju. Dodatkowo jesteśmy permanentnie zmęczeni, jak pokazują, jak pokazują badania, tymi złymi wiadomościami. No bo z jednej strony mamy wiadomości dotyczące sytuacji na froncie, istniejącego zagrożenia. Z drugiej strony, mimo względnego dobrobytu ekonomicznego, wciąż co jakiś czas ktoś nas straszy krachem gospodarczym. Pojawiają się informacje o tym, w co inwestować, gdyby gospodarka się, gdy gospodarka się załamała. Mamy niepewność związaną z systemami teleinformatycznymi. Czy one zadziałają? Czy jutro będziemy mogli dostać się do serwisu internetowego banku? Czy będziemy mogli załatwić sprawę urzędową przez internet? Czy będziemy mogli załatwić proste sprawunki drogą, e, drogą elektroniczną? Więc ten czas niepewności bardzo mocno nas też zdefiniował. No i e, potrzebujemy stabilizacji, potrzebujemy spokoju, potrzebujemy stabilizacji i to widać, ten, ten trend widać w, w niektórych badaniach, które się e, pojawiają.
Z tego, co pan mówi, wynika, że nie powszednieją nam pewne sytuacje i wydarzenia, bo tak patrząc, bo pan też jest medioznawcą przecież, patrząc tak na te przekazy medialne i to od wielu lat obserwując tę sytuację, wiele wydarzeń nam powszednieje. My się przyzwyczajamy, że gdzieś jest wojna, przyzwyczajamy się niestety do tego, że jest katastrofa gdzieś tam, no to, no to są ofiary. Czytamy, pochylamy się z, ze współczuciem nad ofiarami, a potem żyjemy dalej. Teraz jednak mamy cały czas z tyłu głowy tę świadomość, że, że wojna jest tuż za progiem.
Tak, i też z drugiej strony infosfera, w szczególności blogosfera, xosfera, czy, czy jakby to, to nazwać. Um, ci, ci influencerzy, nie mówię, że wszyscy, ale niektórzy bardzo wpływowi, bardzo nośni, nam ciągle o tym przypominają, więc nie, my nie, nie potrafimy o tym na, na szybko zapomnieć. Zresztą też już pojawiają się memy, pojawiają się filmy, pojawiają się generowane przez sztuczną inteligencję jakieś e, symulację tego, jak to wszystko będzie wyglądać. Czy do nas, czy to mimowolnie, czy nie mimowolnie trafia.
Skoro nas tak obchodzi to, co się dzieje na świecie, w świecie też całkiem bliskim nas, to czy my zwracamy jeszcze uwagę na samych siebie? Czy też jesteśmy zmęczeni? Mało mamy czasu dla siebie, zmęczeni sobą, myśleniem o tym, co, co, co dla nas ważne?
Tak, znaczy my bardzo mocno zastanawiamy się nawet nie nad sobą. Znaczy, duża część osób żyje samotnie, więc podejrzewam, że zastanawia się nad sobą, ale dużo, bardzo dużo czasu poświęcamy na zastanawianie się nad tym, jak zapewnić bezpieczeństwo naszej, naszym najbliższym, naszej rodzinie. I to też jest dość ciekawy trend, który przeczytałem w jednym z raportów, że jednym z naszych takich postanowień na święta była chęć większego spotykania się z rodziną, żeby pokazać im, jaka jest dla nas ważna. No bo zauważmy, że żyjemy też w takim trochę świecie, gdzie tych relacji poprzez przyspieszenie mediów społecznościowych, komunikatorów i tak dalej, mamy bardzo dużo znajomych wirtualnych i bardzo mało prawdziwych. Relacje, które zwyczajowo są silne, znaczy były silne, teraz stały się kruche, więc my zaczynamy potrzebować takich relacji, które, co do których możemy być pewni, że one zaistnieją i będą rezonować.
Czyli takich namacalnych twarzą w twarz?
Takich namacalnych twarzą twarz, S M S w S M S, wiadomość w wiadomość, ale taką, którą możemy być pewni, że po drugiej stronie jest ktoś, komu na nas zależy, komu, kto, kto będzie zainteresowany tym, co się u nas dzieje. Bo bardzo często jest też tak, że te znajomości są kruche, szybkie i bardzo często przerywane pauzami, ciszą, wielogodzinną, wielotygodniową. No to, to jest jeden z takich elementów takiej, takiej komunikacji turowej, o której, o której bardzo dużo się teraz pisze, że nie, rozmawiając przez telefon musimy być elastyczni, musimy odpowiadać. Natomiast przez komunikatory już niekoniecznie. No, popatrzmy na znany przykład głosówek, gdzie ktoś nagrywa nam wypowiedź głosową i oczekuje, że my odpowiemy. Nie, badania pokazują, że te głosówki bardzo często to, to, to jest tak jak rozmowa telefoniczna. Więc co to za różnica zadzwonić i porozmawiać, niż wysyłać sobie, wysyłać sobie wiadomości głosowe, ale dla części osób, które są przyzwyczajone do innego systemu komunikacyjnego, to jest rzecz naturalna.
No, no tak, ale w tym pojawia się też taki rodzaj, ym, taka próba idealizowania samego siebie, bo przecież y, nagrywamy te wypowiedzi i, i można je skasować, można jeszcze raz nagrać. Y,
Pewnie, że tak, no ale to tak samo można napisać wiadomość i ją kasować, prawda?
ale jak się rozmawia telefonicznie, no to już poszło w eter i koniec.
Ale zawsze można udać, że coś przerywa, prawda? To, to nie jest trudne. I złapać myśl. Ale no, niestety to jest, to jest też e, takie tak zabawne, że przeprowadzono niedawno badania związane z życzeniami świątecznymi.
No i część osób, e, szczególnie w, w tej grupie pięćdziesiąt plus, wykazała, że dla nich taka wiadomość głosowa z życzeniami jest o wiele bardziej pozytywna emocjonalnie niż S M S wszystkiego najlepszego.
Nawet z, z milionem emotikonek.
Milionem, miliardem emotikonek. Bo dlatego, że mm, jesteśmy istotami społecznymi. I ten głos jest ważny. Tembr głosu, ciepło, które, które słyszymy w tym głosie. I mimo tego, że ta głosówka może być przekopiowana na niewiarygodną liczbę adresów w naszej książce telefonicznej i wysłana za jednym razem, to jednak jest e, lepiej postrzegana. To, to też takie dość, dość ciekawe zjawisko z zakresu medioznawstwa.
A co ze sztuczną inteligencją, która też wkracza w tę sferę społecznych relacji? O tym za parę chwil więcej powiemy. No i wtedy także zapytam naszego gościa o podsumowania i postanowienia. Jak okiem socjologa to wygląda, jak powinno wyglądać. Rozmawiamy, proszę Państwa, o tym, jak wyglądały relacje społeczne i w ogóle życie ludzi w kończącym się dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W naszym studiu socjolog i medioznawca doktor Jarosław Kinal, naukowiec z Uniwersytetu Rzeszowskiego. No i okazuje się, że trochę się pozmieniało w tych relacjach społecznych. Zaczęliśmy stawiać, tak jak pan powiedział, na te bardzo żywe kontakty z ludźmi. Cenimy to, by być w kontakcie bardzo bliskim z albo twarzą w twarz, albo głos w głos, tak? Czyli telefoniczne sytuacje. A co w tym wszystkim, a jak w tym wszystkim patrzymy na wykorzystanie sztucznej inteligencji? Bo odnoszę wrażenie, że ona bardzo mocno zaczęła jednak wchodzić w nasze życie.
Ja bym powiedział, że dwa tysiące dwudziesty piąty był rokiem przełomu, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, bo wcześniej był to gadżet. Gadżet, który no, nas ciekawił. Sprawdzaliśmy możliwości sztucznej inteligencji, ale wraz z pojawieniem się tych nowoczesnych modeli, udoskonaleniem agentów sztucznej inteligencji, ona przestała być gadżetem, a stała się codziennością. No bo w roku dwa tysiące dwudziestym piątym jedna trzecia firm zaczęła zastanawiać się nad wdrożeniem sztucznej inteligencji jako pełnoprawnych pracowników. Nie tylko jako narzędzia, które wspomaga, ale jako pełnoprawnych pracowników. Zaczęto tworzyć własne agenty sztucznej inteligencji, własne modele językowe do tego, żeby obsługiwać klientów. Zauważmy, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku coraz częściej, jak ktoś dzwoni do nas z ofertą handlową, rozmawiamy z robotem, a nie rozmawiamy z e, rzeczywistym człowiekiem.
Albo jeśli składamy reklamację, albo chcemy się czegoś dowiedzieć, na przykład u operatora sieci komórkowej, no to również rozmawiamy z robotem i...
I bardzo często nie potrafimy odróżnić, czy to jest człowiek, czy to jest maszyna.
Tak. Ale zauważmy, <laughs> to mnie ostatnio zdziwiło, bo rzeczywiście miewamy takie kontakty w gruncie rzeczy sporadycznie jak dotąd, że robot przekierował mnie do żywego człowieka.
Tak, jeśli nie miał tego, jeśli nie miał tego w swojej ścieżce odpowiedzi, to tak, to człowiek zawsze będzie tym ostatnim ogniwem.
Jest taka możliwość.
Ale tutaj sztuczna inteligencja, to, to też badania pokazują, że mm, dla nas sztuczna inteligencja staje się także pełnoprawnym partnerem w życiu, czy to zawodowym, czy w, w życiu prywatnym. Pytamy jednego, drugiego czy trzeciego czata, gdzie zjeść na mieście, licząc na to, że on szybciej nam podsumuje i, i oszczędzi nam czas, który musimy poświęcić na wyszukiwanie pewnych informacji.
Ale mamy też wybór jeszcze, prawda? Jeszcze, że możemy poprosić o pomoc sztuczną inteligencję w tych wyszukiwarkach internetowych, ale możemy też sami podłubać, mówiąc kolokwialnie.
Tak, tak, tak. Oczywiście, oczywiście, że tak. Nawet teraz możemy, możemy tak sobie zdefiniować czata, żeby był ironiczny, sarkastyczny, dowcipny, ekspercki. No to, to wszystko można, można sobie zdefiniować na, na poziomie ustawień, jak, jak lubimy, żeby nam odpowiadał. No, to, co jest niepokojące, to to, że sztuczna inteligencja coraz częściej służy zwykłym ludziom do diagnozowania swoich problemów. Czy to psychicznych, czy zdrowotnych. I tutaj chciałbym zwrócić Państwu uwagę. Tak, czat jest zawsze. Czat jest empatyczny. Czat zawsze udzieli nam długiej odpowiedzi, w przeciwieństwie do drugiego człowieka, który jest zabieg, bardzo często zabiegany, zmęczony, albo trudno się do niego dostać jak do lekarza, ale nigdy nie zastąpi e, relacji człowiek z, z człowiekiem.
Albo trudno się do niego dostać, tak jak do lekarza.
Mogą być tacy technokraci, którzy będą mówili, tak, jest świetnym, jest świetnym diagnostą, e, świetnie z nami rozmawia, daje nam dane, ale pamiętajmy, że bardzo dużo tych danych, szczególnie w tych wersjach niskopłatnych albo bezpłatnych, to są halucynacje. To są rzeczy, które nie mają swojego potwierdzenia w źródłach. Więc ja bałbym się pójść do e, psychologa czy do lekarza, który opowiadałby mi bajki nie, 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 nie mające podstawy rzeczywistej. A czat bardzo często halucynuje, czyli wymyśla źródła pod swoją tezę. Nie, nie dlatego, że jest złośliwy, tylko dlatego, że jak nie może czegoś znaleźć, to to tworzy. Bo też jedną z funkcji tych, tych no, współczesnych modeli jest kreatywne podejście do rozwiązywania problemów. I tak właśnie działa. My też czasem bajdurzymy, my też czasem opowiadamy bajki. No i tutaj niczym się nie różnimy od A I. Natomiast w takich ważnych sprawach on nie rozróżnia pytania o który pociąg z klocków Lego jest lepszy od tego, jak sobie poradzić z depresją, bo dla niego waga tych pytań jest ta sama. Człowiek potrafi rozróżnić te dwie, nie, te dwie kwestie. No i kolejna rzecz, no to ta rewolucja na rynku pracy. I tutaj też bardzo wiele mm, tytułów, które pojawiają się w prasie, w mediach, jest taka, że A I zabierze nam miejsce pracy. Być może zmieni nasze, nasze rozumienie pracy. Nie zabije zawodów kreatywnych. To od razu mogę, mogę uspokoić.
Mo- może z jednej strony A I będzie tworzył przepiękne grafiki, ale nigdy nie zastąpi malarza z tą, z tym, z tą iskrą boskości, geniuszu.
Ale komu będzie się chciało zastanawiać, czy to stworzył człowiek, czy, czy sztuczna inteligencja?
Myślę, że to będzie widać. Myślę, że, że to będzie widać. Przede wszystkim i to będzie ważne.
I to będzie ważne?
Będziemy, oczywiście będziemy mogli sobie kupić taki landszafcik w hipermarkecie budowlanym, jak można kupić do, do antyramy od razu dają, takie, które wieszamy, wieszamy na ścianie. To może wygenerować A I, ale prawdziwa sztuka to z jednej strony dzieło, ale z drugiej też magia artysty. Więc będziemy, podejrzewam, wybierać jedno i drugie. Tak samo z dziennikarzami. Oczywiście chatbot może mi zadać pytania, które sobie wcześniej wymyśli, natomiast one nie będą tak dociekliwe jak, jak pytania rzeczywistego dziennikarza. Możemy wysłać chatbota na podsumowanie czy, czy wygenerowanie prognozy pogody jako awatar. Taki istota, która będzie bardzo podobna do ludzkiej. No ale z drugiej strony my, myśląc o dziennikarzach, wybieramy marki. My słuchamy radia dla głosów, które, które płyną, do których jesteśmy przyzwyczajeni, które są ciekawe. Oglądamy telewizję dla twarzy prowadzących program. Czytamy gazety dla nazwiska tego publicysty, który się tam pojawia. Książki również można wygenerować A I-em. E, oczywiście nawet naukowe. To, to tutaj też nauk- naukowcy nie, nie są wyjątkami.
No to absolutnie, to już od dawna, tak, od dawna o tym wiadomo.
Natomiast
Systemy antyplagiatowe przecież na uczelniach już od dawna obowiązują.
tak, natomiast, natomiast to też jest ciekawe. Jeśli naukowiec jest analityczny, to w bardzo wielu tych systemach, które sprawdzają, czy, czy to napisał człowiek, czy A I, jeśli jest anali- ma analityczny umysł, to wychodzi, że, że to jest A I. I można sprawdzić sobie chociażby książki, stare książki Immanuela Kanta, nawet wrzucić dialogi Platona i, i zobaczyć, jak to, jak, jak system pokaże, że to zostało wymyślone przez sztuczną inteligencję. A to dla takiego Platona czy Immanuela Kanta zdecydowanie obraza.
A co z zakupami? Bo też w tym przypadku jesteś, staliśmy się trochę leniwi. Zaczęliśmy kupować wiele lat temu już przez internet i to się tak nasilało z roku na rok.
Tak, e, coraz częściej jest też tak, że kupujemy online. To ma kilka fundamentów. Przede wszystkim dlatego, że już ta dostawa jest z dnia na dzień. Ten system logistyczny jest tak rozbudowany, że nie musimy czekać tydzień, dwa czy trzy, trzy na wymarzoną rzecz, tylko ona przychodzi następnego dnia roboczego oczywiście.
Ale sama nie przychodzi, bo za tym stoi człowiek.
Bo za tym stoi człowiek, więc ta gospodarka się napędza. Ten nasz zakup determinuje zarobek bardzo wielu ogniw, które się pojawiają po, po drodze.
Po prostu system organizacji pracy się zmienił.
Zmienił. E, tak, natomiast dalej e, to też jest bardzo ciekawa analiza, którą, e, którą zrobiono we, we Francji i w Szwajcarii. Mimo dużego rynku e-commerce, czyli tych zakupów elektronicznych, dalej małe sklepy, e, dalej sklepy stacjonarne pozostają ważnym elementem krajobrazu konsumenckiego.
Bo dalej lubimy dotknąć. Jak chcemy kupić telewizor, bo nam się zepsuje, to oczywiście możemy go kupić przez internet, ale może to spowodować, że przez jeden wieczór będziemy bez telewizora, więc wolimy dołożyć te kilkanaście, czy kilkadziesiąt, czy kilkaset złotych, pojechać do sklepu i mieć ten telewizor tu i teraz. E, I
Jeszcze z, jeszcze z dostawą i jeszcze z instalacją.
jeszcze z dostawą i z instalacją, prawda? Czy, czy pralkę. To też takie rzeczy, które są dla nas ważne, które dużo kosztują, wolimy kupować e, osobiście. Nie wyobrażam sobie kupienia samochodu bez e, wejścia do niego, bez dotknięcia tapicerki. Tak samo lodówki, pralki czy, czy, czy innego podobnego sprzętu. No ale to też jest dość ciekawe, że coraz częściej kupujemy rzeczy jakościowe. Poprzednie lata to był też zalew takich rzeczy, które mm, przyjeżdżały do nas z Dalekiego Wschodu. Kupowaliśmy masowo. Nawet nie zastanawiając się tak naprawdę, co kupujemy, bo być może nam się przyda. Natomiast teraz odchodzimy od tego zbieractwa incydentalnego na rzecz racjonalnego kupowania. Kupujemy mniej, zaczynamy szanować pieniądze i zaczynamy szanować rzeczy, które mamy w domu.
Szanujemy pieniądze.
Zaczynamy kupować rzeczy jakościowe i to jest też dobry trend. Oczywiście on e, musi się rozwijać przez kilka następnych lat, ale obstawiam, że za, za kilka lat e, pojawi się bardzo wiele takich e, rozróżników. Będzie dużo więcej porównań. To, co teraz widzimy tą, tą ustawą o, o, Omnibusa, która została wprowadzona w Unii Europejskiej, trzeba podać cenę z ostatnich trzydziestu dni najwyższą i tą, e, która jest obecna, co także wpływa na nasze decyzje konsumenckie.
Skoro tak inaczej zaczęliśmy organizować naszą przestrzeń i, i jej postrzeganie, to jak się odnieść do przełomu roku? Tak już dwoma zdaniami na koniec, okiem socjologa i medioznawcy. Jak się odnieść do przełomu roku? Czy to przejście powinno być dla nas ważne i na ile może być ważne w kontekście tych zmian w relacjach społecznych, o których pan mówił?
No, od bardzo dawna w, w tej przestrzeni społecznej przejście roku było zawsze traktowane jako taki nowy początek. No bo jak e, mamy rok liturgiczny, prawda, gdzie, gdzie narodziny, gdzie są narodziny Dzieciątka Jezus, które świętowali katolicy całkiem e, niedawno, to był, to jest nowy początek, nowa nadzieja, prawda? I my wchodzimy w nowy rok właśnie z taką nową nadzieją bardzo często, z takim nowym przekonaniem, że coś może się zmienić, że mamy kolejną szansę na to.
A mamy?
Ale to już od nas zależy. To znaczy, ja, ja jestem głęboko wierzący w to, że człowiek jest kowalem własnego losu. I tak jak siebie zaprogramuje na następny czas, na następny dzień, tydzień, miesiąc czy rok, E, tak może być. Tylko przede wszystkim potrzeba konsekwencji. To, to, to co widać w badaniach. pięćdziesiąt pięć procent respondentów podejmuje jakieś zobowiązania na nowy rok. Ale po miesiącu tylko jedna trzecia z, tych, z, tej, z tej połowy respondentów jest w stanie powiedzieć, że którykolwiek z tej listy zrealizowało.
Albo że coś drgnęło.
Coś drugiego. Znaczy, to, to też trzeba pamiętać, że to, to, to jest najlepszy czas na, dla siłowni, które zarabiają na karnetach, które nigdy nie zostaną wykorzystane, księgarniach, które, które sprzedają książki, które bardzo często przez natłok obowiązków nigdy nie zostaną przeczytane albo zostaną przeczytane nie w tym, tylko w kolejnym roku. Um,
No to ja już y, po, wie, dziękuję za kolejne przykłady, które troszkę mogą sfrustrować y, niektórych słuchaczy.
nie. Nie, ale to nie chodzi o frustrowanie. Chodzi o to, żeby to, o czym rozmawialiśmy przed chwilą, żeby jeśli podejmujemy jakieś zobowiązanie noworoczne, ono jest piękne, bo on, ono powoduje, że my mobilizujemy się do czegoś, co nie jest zwyczajne, a my nie lubimy być zwyczajni w większości. Cieszymy się z rzeczy, które tworzą dla nas taki nimb nadzwyczajności. A, typowy paradoks Ikei. Jesteśmy dumni z tego, że poskładaliśmy meble. Prawda? Dlatego jeździmy do Ikei i kupujemy tam meble takie do poskładania, bo później jesteśmy bohaterami w swoim domu. I tak samo niech będzie z postanowieniami noworocznymi. Niech one będą realne. Niech one będą nas cieszyć.
I,
I niech one nie będą determinowane tym, że ktoś czegoś od nas oczekuje. Tylko niech to będzie coś, czego my oczekujemy od samych siebie. I to wystarczy, żeby to się spełniło.
I jednym słowem, y, bądźmy kowalami własnego losu. Tutaj y, przywołuję pana stwierdzenie.
I bądźmy szczęśliwi przede wszystkim z tego, co postanowimy. Szczęśliwi, konsekwentni, e, uparci w dążeniu do, do celów, ale to muszą być nasze cele. Nie, że będziemy pięćdziesiąt procent bardziej efektywni w pracy, tylko na przykład, że znajdziemy czas, żeby przeczytać tę książkę.
Bardzo dziękuję za te wszystkie podpowiedzi. Doktor Jarosław Kinal, socjolog i medioznawca z Uniwersytetu Rzeszowskiego. No to cóż, dziękuję bardzo za rozmowę i cóż, właśnie.
Bardzo dziękuję i wszystkiego dobrego w nowym roku. Albo inaczej, wszystkiego, czego Państwu potrzeba w nowym roku.
I panu też wzajemnie takie życzenia przekazuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.